Koniec z zamawianiem kebaba na kolację. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak możesz robić zdrowe, smaczne posiłki w mniej niż 5 minut. I ta bardzo prosta zmiana, która spowoduje, że Twoje posiłki będą znacznie zdrowsze, że w ogóle Twoje odżywianie będzie znacznie zdrowsze, to jest dodanie zdrowych przekąsek. Jest to absurdalnie mała inwestycja, bo to zajmuje mniej więcej 2-3 minuty dziennie, żeby zrobić taką pożywną przekąskę. Kluczowe jest to, żeby przekąska składała się z białka i węgli, żeby też dostarczyć energię i żeby łatwiej było nam przyswoić to białko do komórek. Ale po trzecie oczywiście musi być absurdalnie prosta w zrobieniu. Musi nam dać energię na 2-3 godziny, tak żebyśmy nie musieli pić 7 kaw dziennie. I tutaj z pomocą przychodzą do nas wafle ryżowe, które możemy posmarować różnymi ciekawymi rzeczami. I absolutnie jedna z najlepszych rzeczy, jaką możemy zrobić, to posmarować te wafle ryżowe serkiem wiejskim, który jest bogaty w pełnowartościowe białko. Zajmuje to może, nie wiem, 2 minuty. Mamy gotowy taki nawet mały posiłek, to jest taka większa przekąska. Równie dobrze możemy posmarować te wafle humusem albo masłem orzechowym, ale jeśli się odchudzamy, to z masłem orzechowym powinniśmy uważać, raczej tak, żeby nie przesadzić, tylko tak bardziej lekko posmarować, żeby coś tam było, bardziej dla smaku. Drugą bardzo dobrą rzeczą jest zrobienie shake'a. Super shake, bo to nie jest tylko zwykły shake białkowy, ale do tego shake'a białkowego warto jest dodać jakieś owoce czy warzywa, żeby do tego mieć jeszcze witaminy i minerały oprócz tego białka, bo wtedy będziemy mieć rzeczywiście dużo, dużo energii. To działa 100 razy lepiej niż na przykład jakiś baton w stylu Snickers. To jest totalnie przereklamowane, są <laughs> lepsze rzeczy, które rzeczywiście dadzą nam energię nie tylko na chwilę, ale na dobre kilka godzin produktywnej pracy. I wtedy do takiego białka bardzo dobrym, świetnym pomysłem jest wrzucenie na przykład awokado do takiego białka, albo nawet mrożonych owoców jak truskawki czy maliny. Natomiast jeśli jest sezon, to mogą być to tak samo świeże owoce, nawet będzie to pewnie jeszcze lepsze. Możemy również łączyć warzywa z owocami. Więc zazwyczaj wrzucamy wtedy białko, bazę w stylu woda albo mleko. Znacznie bardziej polecam mleko, nawet niskotłuszczowe, z tego względu, że z wodą jest to bardzo ciężko wypić dla większości ludzi, bo jest to zwyczajnie niedobre. I kiedy już mamy mleko, białko, to wtedy dodajemy jeszcze na przykład jakiś owoc, jak na przykład jabłko, czy właśnie truskawki, czy cokolwiek innego. Do tego jeszcze awokado, albo jakąś marchewkę, czy cokolwiek innego, co lubicie. Tutaj nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o warzywa i owoce. Najważniejsze jest to, żeby wybrać to, co nam najbardziej pasuje, żebyśmy mogli to pić codziennie. I wtedy zabieramy takiego shake'a do pracy, czy gdziekolwiek indziej, możemy go wypić w każdym momencie, nawet podczas pracy czy na wykładzie. Nie musimy szczególnie skupiać się na tym, żeby teraz być z tym shake'iem i pić tego shake'a, tylko możemy gdzieś go tam pić obok, więc właściwie nie tracimy w ogóle czasu na spożywanie go, a mamy jakościowe jedzenie. Świetną opcją jest również zrobienie kanapek, ale kanapek bez chleba. I są one idealne dla osób, które chcą się odchudzić, czy dla osób, które są na diecie niskowęglowodanowej, bo czują, że na przykład węgle ich usypiają, co bardzo dużo osób odczuwa takie zmęczenie po zjedzeniu węgli.
Więc to, co robimy, to wkładamy szynkę, ser i na przykład pomidor do sałaty. Pakujemy to do sałaty, takiej chrupiącej, fajnej sałaty i wtedy to ta sałata jest bazą do kanapki, a nie chleb. Jest to faktycznie zdrowa i niskokaloryczna przekąska. Jeżeli chodzi o śniadania i kolacje, tutaj głównie chcemy opierać się na nabiale, jak na przykład serek wiejski albo twaróg. I ten twaróg możemy zrobić na bardzo wiele sposobów, bo możemy to zrobić zarówno wytrawnie, jak i na słodko. Jeśli chodzi o wersję na słodko, no to możemy dodać na przykład jakiś owoc w stylu banan czy jabłko, wkroić to, dodać trochę cynamonu, trochę miodu i mamy bardzo fajną, pożywną mieszankę. I to zarówno możemy zjeść na śniadanie, jak i kolację. Z drugiej strony możemy dodać jakieś przyprawy, jakiś pomidor, cebulę i wtedy mamy wersję bardziej wytrawną, to już zależy, jak kto woli. Równie dobrze są wszelkie proste sałatki, jak sałatka grecka, jak na przykład sałatka grecka, czy jakiekolwiek inne sałatki, gdzie nie dodajemy tony sosów i tony oliwy. Oliwa i sosy są oczywiście ok, ale w mniejszych ilościach, chyba że jesteśmy na masie i chcemy nabić jak najwięcej kalorii. Równie dobrze tutaj sprawdzą się jajka, bo jajka możemy w rzeczywistości wziąć nawet ze sobą do pracy. Jeśli dzień wcześniej je ugotujemy, no to możemy je wziąć gdzie chcemy, ale też są świetne opcje na zrobienie jajek, na przygotowanie jajek na śniadanie w postaci chociażby omleta, czy zwykłych jajek gotowanych, czy jajecznicy. To są bardzo pożywne posiłki, które również dadzą nam energię nawet na 5-6 godzin. Jajka są niesamowicie odżywcze, niestety bardzo długo demonizowane, ale niepotrzebnie i nawet eksperci, którzy zajmują się żywieniem, zaczynają już o tym mówić, że jednak te jajka to są ok, jest tylko pewna grupa ludzi, która bardzo źle może na nie reagować, ale większość, jeśli ktoś jest zdrowy, to może bez problemu jeść 3-4 jajka dziennie i wręcz powinien to robić z tego względu, że jajka mają nie tylko idealny profil aminokwasów, czyli białek, ale także prawie wszystkie witaminy i minerały, jakie istnieją. Dlatego jest to super jedzenie, które powinno jak najczęściej być na naszym talerzu i również przygotujemy je w około 5, 7, może 10 minut. To są takie podstawy, przykłady, jakich możesz użyć. Jeśli chcesz wejść w to głębiej, jeśli chcesz zobaczyć również, jakie obiady możesz przygotować, które będą dla Ciebie świetnie działać, to wejdź w link tego filmu i odkryj więcej w moim e-booku, gdzie dzielę się wszystkimi sposobami, których używam na co dzień i używam w pracy z moimi podopiecznymi, którzy chcą zrobić formę, ale na przykład mają 2-3 godziny tygodniowo na szykowanie jedzenia. Jeśli czujesz, że to jest coś dla Ciebie i chcesz przyspieszyć ten proces swojej metamorfozy nawet czterokrotnie, to sięgnij po swoją kopię e-booka i zacznij z nią działać jak najszybciej. Znajdziesz tam same konkrety, najważniejsze narzędzia w pigułce, żebyś mógł przyswoić wszystko to, co będzie ważne dla Ciebie przy tej przygodzie, kiedy zaczniesz działać z tematem. Zero lania wody, same mięso. Jeśli cenisz sobie czas, chcesz małą inwestycją mieć duży zwrot, to to jest coś dla Ciebie. Sprawdź teraz i przestań marnować swój czas na rzeczy, które nie działają lub nie są dopasowane do Twojego stylu życia. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym tygodniu.